W 2007 roku rozpoczęliśmy produkcję sitodruku. Od początku naszym celem było zostanie liderem w zdobieniu odzieży na rynku polskim i nie tylko. Obecnie mogę powiedzieć, iż cel został osiągnięty. Posiadamy jedną z najnowocześniejszych fabryk w Europie. Oferujemy wszystkie dostępne metody zdobienia odzieży, od sitodruku po haft komputerowy, sublimację, DTG, flex. Posiadamy 4 automaty sitodrukowe, w tym jeden z największych dostępnych na rynku 18-kolorowy. Dzięki czemu jesteśmy w stanie wydrukować ponad 26 tysięcy nadruków dziennie. Nasze hafciarki pracują z niesamowitą precyzją. Haftują z prędkością 1100 ściegów na minutę. Daje nam to możliwość spełniania najwyższych standardów europejskich. Posiadamy również w pełni zautomatyzowaną przygotowalnię do sitodruku. Nie tylko jest ona ekologiczna, ale również ekonomiczna. Dzięki automatycznemu systemowi mycia sit oszczędzamy wodę oraz przyspieszamy naszą pracę. Produkując ogromną ilość odzieży, musimy być w stanie ją też zapakować. Nasza automatyczna linia pakuje koszulki z prędkością 1800 sztuk na godzinę. Jest to niespotykane na rynku europejskim. Dbanie o środowisko jest dla nas ważne. Dlatego wprowadziliśmy do naszej oferty możliwość pakowania odzieży w folie biodegradowalne. W naszej szwalni szyjemy odzież na indywidualne zamówienia klientów. Spełniamy nawet najbardziej skomplikowane wymagania. Koszulkowo to przede wszystkim jakość. Używamy farb tylko renomowanych firm ze standardami Oeko-Tex. Dzięki temu jesteśmy w stanie drukować na odzieży dla dzieci. Naszą siłą jest agregacja segmentów B2B, B2C, e-commerce oraz produkcji. Dzięki czemu jesteśmy w stanie wydrukować wielotysięczne nakłady oraz wysłać je pod indywidualne adresy do naszych klientów. Naszą misją jest inspirowanie do budowania wizerunku. Chcemy wspierać naszych klientów w promocji ich firm poprzez spersonalizowane produkty. Wierzymy, że personalizacja produktu to coś, co pozwala naszym klientom się wyrazić oraz wyróżnić.